Witam, dziś przychodzę do Was z przepisem na pampuchy, buchty, inaczej kluski na parze. Do miseczki rozkruszamy sobie czterdzieści gramów drożdży, wsypujemy dwie łyżki cukru i mieszamy do momentu, jak drożdże zrobią się płynne. Z przygotowanych trzy czwarte szklanki mleka wlewamy odrobinę do naszych drożdży, dokładnie mieszamy i z przygotowanych pięciuset gramów mąki około jednej, dwóch łyżek wsypujemy do rozczynu. Teraz musimy wszystko dokładnie wymieszać. Tutaj najlepiej rozrobić rózgą bądź trzepaczką, tak żeby nie było grudek. I taki rozczyn odstawiamy do rośnięcia na około piętnaście minut. Gdy już rozczyn mamy podrośnięty, do misy robota wsypujemy pozostałą część mąki z przygotowanych pięciuset gramów. Dodajemy nasz podrośnięty rozczyn, jedno żółtko oraz jedno całe jajko, pozostałą część z trzech czwartych szklanki mleka, pół łyżeczki soli i wszystko dokładnie mieszamy. W momencie, gdy składniki zaczynają się delikatnie łączyć, na samym końcu wlewamy masło i wyrabiamy do uzyskania jednolitego ciasta. Wyrobione ciasto przekładamy na stolnicę opruszoną mąką. Tutaj możemy dokończyć jeszcze wyrabianie. I gotowe elastyczne ciasto przekładamy do miseczki i odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia pod przykryciem w ciepłe miejsce. Po godzinie ciasto, jak widać, znacznie powiększyło swoją objętość. I teraz przekładamy je na stolnicę, dzielimy na siedemdziesięciogramowe części. Ja tutaj przygotowałam wagę.
Gdy już ciasto mamy podzielone, teraz musimy uformować sobie bułeczki, tak jak na filmiku. I teraz jeśli robimy pampuchy, które nie mają mieć nadzienia w środku, możemy już je w ten sposób poukładać do wyrośnięcia na około piętnaście dwadzieścia minut. Jeżeli chcemy zrobić je z nadzieniem, no to musimy rozwałkować i włożyć do środka na przykład powidło śliwkowe bądź gęsty dżem malinowy. Tutaj nadzienie wedle uznania. U mnie jest to dżem malinowy. Musimy bardzo dokładnie skleić, tak żeby pampuchy nie puściły i dżem nie wypłynął z środka. Mi tutaj z podanych proporcji wyszło dwanaście pampuchów, z czego sześć zrobiłam takich nienadziewanych i sześć zrobiłam z nadzieniem, z powidłem bądź z dżemem. U mnie, tak jak mówię, dżem malinowy. Odstawiamy na około dwadzieścia minut do rośnięcia. W tym czasie przygotowuję sobie śmietanę do tych pampuchów z nadzieniem. Tutaj śmietanę mieszamy sobie z cukrem wanilinowym na około pięć łyżek śmietany. Wlewam około dwadzieścia pięć mililitrów śmietanki trzydziestki oraz wsypuję jeden cukier wanilinowy.
Ja tutaj na spód frytownicy odrobinę smaruję sobie olejem, tak żeby się nie przywarły, i wkładam na parowanie na około piętnaście minut, bądź taka wersja, jaką parowały nasze babcie. Użyłam tutaj sitka, które zapobiega rozpryskiwaniu oleju. Takie sitko możemy kupić w każdym sklepie z artykułami kuchennymi. Na to położyłam gazę, przykryłam dość głęboką patelnią bądź pokrywką, może być to miska. I tutaj nasze pampuchy z frytownicy beztłuszczowej. Te będę podawała z ogóreczkami kiszonymi oraz gulaszem. Wersja wytrawna. Pampuchy nie przypominają niczym takich kupionych w marketach, więc proponuję chociaż raz spróbować zrobić swoje domowe. Oraz druga wersja na słodko. Na talerzyk dajemy naszą śmietankę z cukrem waniliowym i nasz pampuch. Tutaj pampuch jest nadziewany. Na wierzch jeszcze odrobinka śmietanki. Dżem, który mi pozostał, podgrzałam i daję na wierzch. I gotowe. Mam nadzieję, że moje pomysły na obiad Wam się spodobały. Przepis na pampuchy jest idealny i życzę smacznego.